Ja patrzyłem, że tu. No, do tej dziurki.
Takie troszkę dłuższe zrobić, takie w razie W.
No, może. Karol, spójrz na Krzyśka.
No spójrz na mnie!
A.
Znamy się od urodzenia w sumie. Ale taką najgłupszą sytuacją w sumie związaną z Kamilą było to, jak Lisek dostał zielone światło, żeby wyjechać na studia. Przychodzi do mnie i mówi, że jedzie do Wrocławia. I to ja mówię, ty jesteś nienormalny. A on tak myśli, myśli, myśli. No dobra, to pójdę do Krakowa. No i tak poszedł do Krakowa, zamieszkał szybko z Kamilą. No i to wszystko dzięki mnie ogólnie podsumowując.
Z Kamilą znamy się od małego. Pamiętam, jak za dzieciaka ciągnęłyśmy się niekiedy za włosy i wióry leciały. A któregoś wieczoru Kamila przyszła do mnie i cały czas zerkała na telefon, że musiałam zapytać, z kim tak pisze. Więc y, zaczęła opowiadać, że, że naprawdę bardzo swobodnie się im rozmawia, że jest naprawdę super. A na końcu dodała, że Krzysiek jest ze Szczecina, więc no nie myślałam, że kilka dni w Szczecinie i Kamila przywiezie ze sobą męża.
Przepięknie, kochani.
I'm sorry I hurt you, I just took a detour. I'm trying to get back on the road. I don't wanna leave here before I can see you. I'm turning my cheeks blue, been trying to reach you, and we got things we gotta own. And there's something you need to know. And there's something you need to know. Oh, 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 oh. Think I need a reboot, things I need to think through before we give another go. I'm still learning how to be honest. It's part of the breakthrough where you need to just let go. Stop letting
Wesela bez zgody D J-a nie opuszczać.
Baby, I'll never let you go.
Kamilka, Krzysiu, przede wszystkim jako lisy musicie być tak chytrzy, że przechytrzycie wszystkich i spędzicie całe życie razem.
Abyście się nie zmieniali, nigdy nie kłócili. A jak się pokłócicie?
Żebyście się szybko godzili.
Długiego, spokojnego życia, wybaczajcie sobie.
Dużo szczęścia, zdrowia, radości, by wasz związek trwał tysiąc lat i dłużej i nigdy nic się nie psuło.
I żebyście się dogadywali. I w sumie to jest najważniejsze.
Cierpliwości do siebie, szczęścia, powodzenia.
Zdrowia przede wszystkim na nowej drodze życia.
Żebyś wasza, wasza miłość nie opuszczała i żebyście się tak rozumieli dalej.
Tego, żeby nad wami zawsze świeciło słońce, aby wasze życie zawsze było świetne, bo jesteście wspaniałą parą, kochacie się, a miłość przetrzyma wszystko i tego wam wszystkiego życzę.
Trzy, cztery.
Wszystkiego najlepszego! Jadę na koniu.
Say it's impossible, just makes us wanna do it. We're up against the wall, we'll break right through it all. Oh, we'll break right through it. This may be difficult, we're not afraid to blow it. And even if we fall, we'll keep on going up. Oh, we'll keep on going. Here we go, through the open door. We will stand, we will stand, we will stand up. No, they can't, no, they cannot keep us down. Oh, they'll never keep us down. We will stand, we will stand, we will stand up. No, they can't, no, they cannot keep us down. Oh, look at us stand out now. We know what we believe, there ain't no doubt about it. Look at our history, we'll rise above it all. Oh, we'll rise above it. Here we go, through the open door. We will stand, we will stand, we will stand up. No, they can't, no, they cannot keep us down.
Dzieci, żyjcie, kochajcie się, wszystkiego dobrego i ciepłego. Rodzice.